Podrzuci pan do bębna? Za moment kumulacja.
Bębno, bębno, to koło Skierniewic.
W kumulacji Lotto do wygrania siedem milionów złotych. Lotto. Miliony kręcą każdego.
Życie to sztuka wyboru, a okna dachowe Velux to zawsze trafny wybór. To ty decydujesz, górne czy dolne otwieranie. Okna dachowe Velux. Świetna jakość w dobrej cenie.
Było! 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 Wszystko było!
A tego jeszcze nie było! Tymbark Mango Mięta. Orzeźwienie jakiego nie było!
Cały tydzień do Biedronki po promocję gnam. Tyleż tu dobrego, więc codziennie kupić mogę wiele i zapłacić jeszcze mniej do tego. Ale tydzień w Biedronce, ale tydzień w Biedronce, codziennie wyjątkowo.
W tym tygodniu Persil. Proszek lub kapsułki do prania jedynie dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie, ale tydzień tylko w Biedronce.
Jestem bez żadnych szans, kiedy jesteś obok mnie. Z tobą łatwiej dzielić dzień za dniem. Jestem bez żadnych szans, kiedy obok jesteś ty. Niech zostanie wszystko tak jak jest.
Play na kartę YouTube na lato za darmo. Odkryj to w Play.
Wybierz jak Sarsa Play na kartę i korzystaj z YouTube'a bez zużywania gigabajtów do końca września. Play, największa sieć komórkowa w Polsce.
Play.